Zadanie dwunaste. Dla ciągu arytmetycznego a n określonego dla n większego od, równego od jeden jest spełniony warunek. Czwarty wyraz tego ciągu plus piąty wyraz tego ciągu plus szósty wyraz tego ciągu jest równy dwanaście. Wtedy. No i mamy się skupić na piątym wyrazie tego ciągu. Czyli skorzystamy z własności ciągu arytmetycznego. Ciąg arytmetyczny powstaje w taki sposób, że do każdy kolejny wyraz powstaje przez dodanie bądź odjęcie jakiejś liczby, tak? Jakiejś różnicy. Yy, zapiszę sobie wyraz czwarty tego ciągu jako piąty odjąć ta różnica, która wynikała z tego, że są to kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. Wyraz szósty zatem jest to piąty wyraz, dodać ta różnica. Więc moje równanie a cztery plus a pięć plus a sześć równa się dwanaście wygląda następująco. Zamiast a cztery wstawimy a pięć odjąć r, a pięć przepiszemy i zamiast a sześć wstawimy a pięć plus r. Co otrzymujemy? a pięć plus a pięć plus a pięć daje nam trzy a pięć. Widać, że różnice nam się redukują, czyli znikają. Jest równe dwanaście. Zostało nam pozbyć się trójki. Widzimy, że między trzy a a pięć jest mnożenie, więc używamy działania przeciwnego, czyli dzielenia. Dzielę moje równanie przez trzy, stąd a pięć jest równe cztery.